Koszulkę, gdzie jest?
Czarny dym spowił nas, przyszedł śmierci czas, krzyk i lament mych kamratów przerywany ogniem katów, ciepła krew poleje się.
Po kole numer drugi.
Jak na Bóg ocalimy bryg.
Dalej, dalej, jeszcze płyniemy. Zespół szkół numer sześć. Zespół szkół numer sześć dopływa już do mety. Jeszcze ostatnie posunięcie. dwa pięćdziesiąt pierwsza drużyna. Trzy minuty druga drużyna. Hamujemy, hamujemy!
Płyniesz czy nie? Płyniesz czy nie? Opławiec! Opławiec!
Dopływa już Rada Osiedla Słukała Opławiec Janowo.
Zosia, twój tata wygrywa!
Zawodowcy, zawodowcy tutaj płyną.
Opławiec!
Wielcy sportowcy Bydgoszczy.
Opławiec! Opławiec!
Pełne pociągnięcia jest cztery. dwa trzydzieści. Ale zauważcie Państwo, nawet i oni odczuwają wysiłek na tych łodziach. Wilczak Jary, Wilczak Jary ciągnie do końca. Dopingujemy ich, słuchajcie. To wielcy. Uwaga, uwaga, uwaga na fontannę, uwaga na fontannę. Hop. trzy zero trzy.
Prościutko do mety. Nie robimy kilometrów niepotrzebnych. Ale się spieli organizatorzy, proszę Państwa, nie chcą dać za wygraną. Górzyskowo proszę. Nie taranujemy przeciwnika. Mimo osłabienia mniej licznej drużyny, pan prezydent, jak widać, ma wprawę w prowadzeniu zespołu. Niewątpliwie lata pracy w urzędzie robią swoje. Wielkie brawa. Mimo mniejszego składu.
Napijmy się kolejny raz. Niech może zaszumi nam w głowie, niech może zaszumi nam w głowie butelek sześć, odpowiedź czas, by do rana.
Zamulone jesteście.
Jest jeszcze szansa, że dogonią. Jeszcze ostatnie metry. Płyniemy, płyniemy. I wygląda na to, że Opławiec jednak dopłynie szybciej. Widzimy, że <laughs> Opławiec ma lepszych kibiców, może dlatego w tym momencie wygrywa. I Opławiec już na mecie. Brawo! Hamujemy, hamujemy już. Dopływa osada z zespołu szkół numer sześć. Gratulujemy, bardzo ładny wynik.
A puszkę to macie?
Uwaga! Tak się bawi, tak się bawi, Opławiec!
Janowo!
Brawo!
Gratuluję. Tyle? Pan zarobił dwa.
Pierwsze daj mi. Daj mi pierwsze.
Dobra. Proszę. Czwarte miejsce, Rada Osiedla Górzyskowo.
Brawo!
Na pudle znalazła się Rada Osiedla Okole.
Brawo!
A gdzie jest kapitan? No tak, organizatorzy organizują. Gratuluję. Szanowni Państwo, drugie miejsce, zespół szkół numer sześć. W tym roku na puchar pana prezydenta miasta Bydgoszczy zasłużyła Rada Osiedla Smukała, Opławiec, Janowo.
Drugi rok z rzędu.
O!
Panie kapitanie, serdecznie gratuluję.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Trzy puchary z rzędu przechodzi na...
Delikatnie, panie kapitanie, delikatnie.
Kopertę poproszę.
I proszę, szanowni Państwo, ale jako że dodatkową konkurencję mieliśmy w tym roku, a mieliśmy też w tym roku dość szczególną okazję ze względu na wprowadzenie monety kanału bydgoskiego, to jeszcze każdy uczestnik zwycięskiej drużyny dostanie od nas taki malutki upominaczek.
Jest to moneta pięciozłotowa, ważna w obiegu, ale myślę, że nie warto jej wydawać po prostu do obiegu. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Kanał Bydgoski w tym roku wydana, tydzień temu. Następni członkowie zespołu, prosimy.
No dobrze, pan.
Tak jest.
Zasłużyli.